Tak, krymeczkę, co kosztuje? Bo ta krymeczka taka białostocka na krótszym dziobie.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych. Samczyk czy samica?
Samiczka.
Samiczka. Tamte winery co kosztują?
Parzyste sto siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt. Motylek warszawski, ten to żółty, to w parze z tym czarnym, czy nie?
Tak, w parze.
W parze. I one kosztują?
Dwie stówki.
Dwie stówki. Ceny kolega mówi wyższe, bociany.
Bociany trzysta.
trzysta złotych też są ceny do uzgodnienia. Te nyweczki, po ile masz te młode izoberki młode?
To nie moje.
Nie ma to tutaj. Kolegi Wyszwanczyk perłowe. Witam serdecznie na kanale Lotowania Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Jedlińsku. Targ w Jedlińsku jest druga, czwarta i piąta niedziela miesiąca. Budapeszty mamy żółte. Bocian, ale nie wiem ile kosztuje. Typlerek ja. Takie wyszwanczyki?
Po dwie dychy.
Te wywroteczki fajnie się prezentują. Po ile te wywrotki?
Dwie stówki za parę.
Za parkę. A winerek?
Co?
Winerek?
Winerek dwie stówki.
Ten winerek też dwie stówki. Te wiedeńskie ile?
Po cztery dyszki.
Po cztery dyszki, a ten serek perłowy?
Też cztery dyszki.
Też cztery dyszki. Proszę bardzo, na białym ogonie ten serek jest. Bardzo duży targ w Jedlińsku. Zapraszam do Jedlińska, naprawdę. Fajne gołębie, niskie ceny. I to w tej klatce po ile mam tak?
Po dyszku.
Po dyszku. Cześć kolego, bo tak nie przeszkadzam ci, upaliłeś. Winerki to po ile?
Po cztery dyszki.
Po cztery dyszki, proszę zobaczyć, się winerki prezentują. Winerki po cztery dyszki za sztukę, proszę zobaczyć. Taki widymek, widzę łapciaty ciem. Nie mam czasu. To jak po ile mamy w tej klatce od do?
Proszę?
Od do, cena od do?
Oj, od dziesięciu do dwudziestu.
Do dwudziestu, dobra. Tu mam takie wywrotki, parka parzysta, sto dwadzieścia złotych. sto dwadzieścia złotych, no jak się, jak ktoś podejdzie, no to podejdzie. sto dwadzieścia złotych parka tych wywrotek żółtych. Tutaj winerki po ile mamy?
A i po trzydzieści, po czterdzieści.
Kto ile da, tak? A te kremeczki po ile?
Po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt takie kremeczki mamy. sto pięćdziesiąt złotych są pawiki indyjskie, czy nie? Indyjskie, sto pięćdziesiąt złotych parka parzysta. Mam takiego kinka takiej barwy, bardzo ładny gołąb. Widzę ten kin, co on kosztuje? pięćdziesiąt złotych. Od pięćdziesiąt złotych, osiemdziesiąt złotych. Bardzo ładny gołąb. A ten Homer? Homer samczyk. I on kosztuje? Te jaśniaczki po ile mamy? Przepraszam, że przeszkodziłem.
dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych mamy. Proszę bardzo, dzisiaj mam podyszku takiej gołębi wiedeńską. Podyszku. Tylko wiedeński jest droższy ciutkę, nie? Wiedeński droższy.
Taki wiedeński, kolegi Tomka mamy namiar. Serek, też Tomka. A tu już klatka pusta, coś Tomek sprzedał, nie wiem co. Ale sprzedane, mamy do kolegi. Mam takie jaśniaczki, pierzaczki. Ale nie wiem po ile to kosztuje. Tam jest kasztanek, ale łapciaty, nie ma tu właściciela. Tiplerek, karpiaczek, Budapeszty, bocian. Nie ma właściciela. Widymki takie też nie ma nikogo, nie wiem po ile. Mam takie wiedeńskie, ale nie ma właściciela. <clears throat> Mamy widymki łódzkie, tutaj jeden, tutaj drugi, fajne te widymki, pasiaczki, żałobnik, wyszwanczyk czerwony i tu mamy czaposza, ale tu nie ma nikogo. Dzisiaj mamy bardzo duży targ w Zwoleniu, bardzo dużo gołębi. Zapraszam do Jedlińska, druga, czwarta, piąta niedziela miesiąca. Tu mamy Budapeszty, takie miłe dosyć, ciemny. Też koledzy chodzą i kupują z rana. Parka parzysta te krymeczki i co one kosztują?
Stówkę.
Stówka, te widzimy?
Widymy też para parzysta stówkę.
Stówka. Tutaj te wywrotki po ile mamy, te żółte?
czterdzieści za sztukę.
czterdzieści za sztukę. Krakowski?
Po trzy dychy za sztukę.
Po trzy dyszki. Dymki, wywrotki.
Gołębie zdrowe, gołębie puszczane, nie to, że tam siedzą w wolierach, tylko sobie chodzą codziennie.
Bardzo fajne. Widać, zdrowiutkie. Tu są bardzo fajne wywrotki. I te ich po ile te wywrotki za sztukę?
Po cztery dyszki.
Proszę bardzo, jakie łapcie, jakie kosmy. Zapraszam do Jedlińska. Bardzo duży targ, bardzo duży rynek. I ceny naprawdę bardzo przystępne. Po cztery dyszki takie wywrotki. Mam takie krymeczki, pawiki. Te pawiki po jakiej cenie?
Po trzydzieści złotych.
A krymeczki?
Też po trzydzieści.
Bocianki w jakiej cenie?
Mirek, bocianki w jakiej cenie?
Nie ma właściciela tych bocianek. Nikt nie... Bardzo ładne wywroteczki. Po ile te wywrotki? Nie ma właściciela. W wyszwance mamy tutaj koroniaty, widzę łapciaty. Gładki łapciaty i pawik. Tu mamy widymki. Maściów czerwony. I wywrotki. I to jest krymka białostocka. Nie wiem po ile. Bo nie ma tutaj kolegi tych gołębi. To pana Adama to ciemne nagrywamy, nie wiem po ile, bo nie ma. Też pana Adama. Nie da mi po ile te sroczki?
osiemdziesiąt złotych sztuka.
Osiem dych sztuczka, mam namiar do pana Adama tutaj. Panie Adamie? Winery ile kosztują?
dwieście złotych.
dwieście złotych parka.
Winery sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt. I ten dryjerek, berlinek?
sto złotych.
Winerki ile kosztują? trzysta złotych cena wyjściowa. W Redlińsku są ceny wyjściowe do uzgodnienia. Koledzy też cenią zawsze nieraz więcej, ale opuszczają dużo jak jest kupiec. Wiedeńskie po ile?
Cztery dychy sztuka.
Cztery dyszki za sztukę. Takie bezczaczki wszystko. Te bocianki jak cenowo?
Stówkę.
Stówkę. Krymeczek.
Pięćdziesiąt.
Może ceny bocianów są różne. Jak filmowałem w poniedziałek, bociany za pięćset przytyku i zostały sprzedane. A te bocianki ile kosztują?
Stówkę.
Stówkę. Apel do hodowców, czytamy komentarze pod filmem, piszemy w której minucie. Mamy pocztowe takie, ale kolegi nie ma tutaj. Masz Rumuny? Po dwadzieścia złotych. Ale
Nie chcę to nikt na
Janka nagrywamy, mamy namiar. Panie Janku, po ile tutaj te pawiki?
Po pięćdziesiąt złotych sztuka.
Po pięćdziesiąt złotych sztuka te pawiki. Na czarnych ogonach są białe, są żółte, widzę też na białych ogonach. A te biało-czarne są chyba droższe, nie?
Jest dwie pary, dwie, dwie pary czarnych jest parzystych i para tych żółtych.
No.
Żółtych z czerwonym.
Po za sztukę jeszcze raz, panie, panie Janku.
Po pięćdziesiąt złotych za sztukę.
Mamy namiar do pana Janka, po pięć dyszek. Takie pawiki. A nyweczki te, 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 te płowe?
A nywki to, to dwadzieścia złotych za
Janka nagrywam, mam namiar te, te nyweczki, panie Janku.
parzyste pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Czajki saksońskie.
Czajki parzyste też, stówkę.
Stówkę za te czajeczki tutaj. Pana Janka czerwona z czarnym, zajdę z tamtej strony. Pana Janka bociany warszawskie.
Poczekaj, zaraz wyjmę tego.
Janka bocianki warszawskie. Panie Janku, po ile tutaj?
sto osiemdziesiąt złotych para.
sto osiemdziesiąt złotych parka tych bocianów pana Janka. Mamy do kolegi namiar, parka parzysta. Tu pana Janka te wyszwanczyki po ile tutaj?
No po pięćdziesiąt złotych za dwa.
Za dwa. A te stare?
Para. Stare pięćdziesiąt złotych, a te młode czterdzieści.
czterdzieści. Pana Janka nagrywamy te wywrotki po ile?
Zaraz wyjmę mu to pióro, wyjmę mu.
Pana Janka wywrotki, ile za te wywrotki czarne?
No trzy stówki.
trzysta złotych za te wywrotki, bo są na krótszych dziobach. A ten winerek koloniaty łapciaty?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Jaśniaczki, też pana Janka nagrywamy.
Po, po dwie dychy.
Po dwie dyszki. To trzeba. Tu mamy siły potrzebny pana Janka, mamy namiar po ile?
Nie, nie ma. Po dychu.
Po dyszku. Tu mamy drugą alejkę, też jest zapełniona, tylko że mówię, to jest wszystko dzisiaj. I start jest bardzo duży. Zapraszam, mówię, do Jedlińska, druga, czwarta, piąta niedziela miesiąca. Teczki mamy bardzo fajne tutaj, te wywrotki i piżaczki po ile?
Po sześć dych.
Po sześć dych. Sroczki tutaj jakie cenie?
siedemdziesiąt za parę.
siedemdziesiąt złotych za parę. Zapraszamy do Jedlińska, druga, czwarta, piąta niedziela miesiąca. Dymki po ile?
Po sześć dych.
Po sześć dych, tryjerek. A nie, to jest nyweczek. Ten nyweczek co kosztuje?
A to przeleciało dwadzieścia złotych.
Przyleciało takie coś. Wywrotek żółty.
No to też tak sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt. To kolegi nagrywam bardzo ładne rachory, tę młodzież. I po ile tutaj za parkę takich rachory tych młodych?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych, cena jest wyjściowa. Cena też do uzgodnienia. Te wywrotki, te czerwone to są parze tutaj i tutaj. W parze są czy nie? W parze.
Tak, tak.
I te wywrotki parzyste co kosztują?
I czarne też parze.
I czerwone.
Po sto dwadzieścia.
Po sto dwadzieścia złotych za parę, cena, mówię, do uzgodnienia jest i, i czarne też sto dwadzieścia, czerwone też. Cena wyjściowa jest do uzgodnienia. A te la, lachore tutaj, te stare?
Te, te wydymy, a ten żółty, to nie są stare, to są młode.
Te lachore, mówię, te stare. No. Młode tak samo.
No, sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych. Tutaj jak mamy tak te widymki, po ile, w jakie, jak cenowo?
No to tak, pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Sroczki te, żółta, czerwona.
To też tam z osiemdziesiąt złotych para.
Z osiemdziesiąt złotych. Te wywrotki
Wywroty to po sto dwadzieścia para.
sto dwadzieścia złotych parka.
Czarne i I winery tam siedemdziesiąt złotych para.
Blajwindry mamy tutaj. Po ile te blajwindry?
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki za sztukę.
No, zostały takie.
I Budapeszt?
Budapeszt też trzy dyszki.
Trzy dyszki.
Teraz.
Ładne idą. Te, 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 Buda, te Budapeszty po ile?
Te para też po trzy dyszki.
Też po trzy dyszki za sztukę.
No.
Widymki.
I widenki po, po cztery dychy.
Tutaj mamy wywrotek żółty bardzo fajny. I wywrotek ile kosztuje?
pięćdziesiąt.
Widymek. Oj, mówię widymek. Yy, Blajwindry po ile?
Blajwinery. Po cztery dyszki.
Po cztery dyszki. Nyweczek.
pięćdziesiąt.
Mam bocianki fajne młode. Po ile?
Stówkę za parę.
Za parę.
Po piętnaście złotych.
Po piętnaście złotych tutaj pawiki. Pawiki też po piętnaście?
Też.
Też po piętnaście, jasne. Tutaj po piętnaście złotych jaśniaczki. Sroczki.
Też. Po piętnaście jest para.
piętnaście złotych. Para sroczek po piętnaście złotych. Za sztukę. O, tu mam takie wyszwanczyki. Tutaj te wyszwanczyki po ile mamy?
Też po piętnaście.
Po piętnaście złotych. Te pocztowe.
Pocztowe po to po dychu.
Po dyszku. A Rumunów nie ma tutaj.
Nie, nie ma, same polskie.
Mam takie nyweczki. Tu jest gil, nyweczek widzę fajny. Cześć kolego, po ile te widymki? Przepraszam, że przeszkadzam wam w konwersacji.
Po pięć dyszek wiedeńskie.
Po pięć dyszek te widymki.
Cześć.
Te widymki.
Po stówce.
Po stówce to są motylki warszawskie.
Pięć dyszek stare po stówce sztuka.
Proszę bardzo. Żół, trzy żółte samiczka chyba.
Samiczka żółta, czarny samiec.
A czarny samczyk.
Taki po cztery dyszki.
Proszę bardzo, ładnie winerki po cztery dyszki. Parka parzysta.
Para.
Ładne są. Ładnie się prezentuje. Wywrotek siwy.
Po pięć dyszek sztuka.
Tak, blawiner też te, te, te.
Pięć dyszek, blajwinerek.
Koronier, no. Widymek też pięć dyszek.
I wydymek.
Tu wywroteczki żółte.
Po osiem dych sztuka.
Osiem dyszyka.
Wydymek też osiem dych.
Czekaj, czekaj. Ceny są do uzgodnienia w Jedlińsku, także tutaj ceny są nie są wysokie, ale zawsze jest targ po to, że targujemy. Ceny są po osiemdziesiąt złotych, ale można tutaj wytargować. Dobra. Po ile mam tak w tej klatce? Od do.
Ja wiem, ile kto da.
Ile to da kolego mówi, także zapraszam do kolegi, ile kto da i targujemy, mówię.
No, no.
Krymeczek tutaj. Po ile to Budapeszty?
Dlatego sześć dych.
Jaśniaczki? Po trzy dyszki. Fajne jaśniaczki, o. Iść tutaj te jaśniaczki jeszcze. Perłowe to wszystko po trzy dyszki, taka cena wyjściowa, tak? Ćwiczasty tego, że i Budapeszty mam po ile tutaj? Kurcie po dychu. Proszę bardzo, czerwone Budapeszty. O, są czerwone, tak i niektóre tak żółte tak samo. Kurcie po dziesięć złotych. Ale wszystko widać żółciutkie, żółte tak samo. Fajne Budapeszty. Zapraszam tu do kolegi. A na Budapesztach na białym ogonie widzę. Jak widzę. No, to jest Budapeszt konciaty, nie wiem co kosztuje, winerki. Twoje tu są, kolego, czy nie? A te winerki ile kosztują te tutaj? Były Budapeszt konciaty.
Sześć dych.
Sześć dych, no. Fajny. To samiec czy, czy samiczka? Widymek?
Samiec też pięć dych.
To to nie wiem, że sprzedał.
Takie winerki ile?
Wszystkie.
Te koroniate nie wiem po ile tutaj.
Ten biały jest samiec na pewno i tam.
Jasne. Takie pocztowe. Momencik. Po dziesięć złotych cena wyjściowa, tam jaśniaczek, jest widymek. Perłowe mamy fajne takie młodziaczki. Po ile te perłowe?
Pięć dyszek.
pięć dyszek za sztukę. Widymki tu mamy bardzo fajne, bardzo ładne łapcie, ładne kosmy po.
Kupiłem.
Zakupione widymki są. Karpiaczek, nie, żołniczek taki.
Też, za, też zakupione.
To jest zakupiony. Fajne. <clears throat> Tu mam takie rzeszowskie. Ale nie wiem po ile. To to są rzeszowskie, nie? Nie wiem. Potrzeby po ile mamy?
Od dwudziestu do dziesięciu.
A Rumuny masz jakieś?
Nie.
Nie, kolega tutaj z barki. Ty jaśniaczki po ile?
Po piętnaście.
Bardzo fajne żołniczki, po ile te żołniczki? Po stówce za sztukę. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Tak myślałem. A czy to są łomżyńskie? Tak mi się wydaje, że łomżyńskie. Tak mi się wydawało, nie pytałem się. Po stówce mamy łomżyńskie żołobniczki. Bardzo miłe, fajne. Ile kosztuje?
Siedem dych.
siedem dych perłowy.
Cztery.
Te wiedeńskie po ile?
Po cztery dych.
Po cztery dyszki te białe, bo czarne chyba tańsze. Nyweczek.
Eee, osiem dych.
Cztery dyszki czarne, czarne to są zawsze tańsze dużo. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby, naszą pasję. Targ w Jedlińsku bardzo duży. Także zapraszam do Jedlińska. Druga, czwarta, piąta niedziela miesiąca. Aczkolwiek pasiaczek widzę, czajeczkę łapciatej widzę. Pasiak, ale nie ma właściciela. Krzyżak. Ten to jest roller chyba angielski tutaj, tak mi się wydaje. Nie ma kolegi od tych gołębi. Jak tutaj handluje, po ile mamy tutaj, Filip?
Murzyny po piętnaście, Widym za piętnaście tak samo, Budapeszt dziesięć, a tam jeszcze jest Blajek.
No. Tu mamy bocianki. A jest, to jest blajk, no.
Blajek jeszcze dwie dychy, Pawik też dwie dychy, Bocian, Widymek to za dwie dychy.
Dwie dyszki, widymek. No. Za dwie dychy, bocianki.
Bociany po piętnaście,
No teraz widzę, Filipek chodzi do szkoły już trzeba chodzić, trzeba chodzić, nie?
tak.
No. <laughs> Czy nie ma?
Jakie? Nie, nie.
Rumuny są, nie? Takie te pocztowe po ile?
Po dyszku.
Po dyszku. Pana Marka nagrywałem, po ile, panie Marku, te jaśniaczki?
Po dwie i pół dychy.
Po dwie pół dyszki ceny są wyjściowe pana Marka. Panie wyszwanczyki pana Marka, po ile?
Po dwie i pół dychy.
Żółciutkie. To para parzysta, nie?
Jest, żółte.
Żółte są w parze, po dwie pół dyszki, to jasne, po ile?
Cza czarne, znaczy czarny jest to samiec.
A, czarny samczyk.
Samiec, samiec jest. I czerwony samiec.
Samiec.
Nie ma pary.
To już można. <clears throat> Te winerki łapciate po ile?
osiemdziesiąt.
Krakuski?
Krakowski sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt widymki.
sto trzydzieści pięć.
Takie pocztowe, panowie, przepraszam. Po dwie dyszki. A mamy Rumuny jakieś zagraniczne? Nie ma. Po dwie dyszki, też po dwie dyszki. Mam takie ciemne, mamy wyszwanczyki.
Po ile te wyszwanczyki, kolego?
Wszystko po dziesięć złotych.
Wszystko po dyszku, proszę bardzo. Po dyszku zapraszamy do Jedlińska, nam tam chciał ciemnych kupić. A tych ciemnych więcej mamy, czy nie? Tylko tyle.
Mamy. Mamy, w domu mamy.
W domu.
Tak jest.
Pytam, te czajeczki po ile?
dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych. Te Budapeszty koroniate, proszę.
dwadzieścia.
Po dwie dyszki, te jasne.
Po dwadzieścia pięć tak samo.
dwadzieścia pięć. Te winerki łapciate?
Po trzydzieści.
Po trzydzieści złotych za sztukę. Jaśniaczki po ile mamy? osiemdziesiąt złotych parka. sto dwadzieścia złotych. Te jaśniaczki po ile?
To jest matka z synem dwieście, trzysta złotych.
trzysta złotych. Parka też trzysta złotych. Proszę zobaczyć, jak się go prezentują. Parka parzysta, trzysta złotych. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, hejka. Tu mamy takie deresze, tu lustrzaczek. Tu tak od do tutaj. Te deresze po ile?
Po pięć dych.
Po pięć dych. Tu tak w te klatce od do, od do.
Od dychy do dwudziestu.
Dobra. Tu mam takie winerki. I po ile te winerki?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. Pozdrawiam wszystkich, życzę udanego, miłego tygodnia. Bocianki warszawskie, te bocianki warszawskie powiedz, co kosztują?
A to nie wiem.
Nie ma właściciela. Właściciel poszedł na taras, wróci zaraz. Czajeczka mamy i czajeczkę saksońską. Tu są czaposze, winery i bocianek.